Jest środek na usuwanie pozostałości po owadach. Także plamy z komarów i innych owadów można łatwo usunąć. Dodatkowo dostaniecie od nas za darmo specjalny środek czyszczący Platinum do felg. Oprze się słonej wodzie, kwasom i osadom. Jeśli zamówicie już teraz, dostaniecie kolejną butelkę środka ochronnego Platinum. A to wszystko za sensacyjne ceny. To jest fantastyczna oferta. Zadzwońcie i zamówcie już teraz własny zestaw Platinum razem z naszymi prezentami. Promieniowanie słoneczne, śnieg i mróz, słona woda i deszcz, lepkie pyłki, zadrapania, owady, ptasie odchody. Naturalni wrogowie lakieru. Twój samochód każdego dnia jest narażony na nieprzyjazne czynniki. Mamy tu jednak rozwiązanie. W S Platinum to luksusowe auto nasmarowaliśmy preparatem W S Platinum. Podpaliliśmy powierzchnię, a lakier mimo to nie został uszkodzony. Kwas solny jest niezmiernie agresywny. Wystarczy jednak jednorazowe nałożenie preparatu W S Platinum i lakier jest jak nowy. Platinum tworzy na każdym aucie niewidzialną warstwę ochronną. Domieszka P T F E ochroni powierzchnię przed działaniem upałów, mrozów i kwaśnych deszczy. Sól, żwir, owady nie mają szans. Nawet smugi i zadrapania potrafimy usunąć z łatwością. Specjalne domieszki zapobiegają osadzaniu się nieczystości na lakierze waszego pojazdu. Od promieniowania U V lakier płowieje i traci połysk. Tak jak naszą skórę chronimy kremami do opalania, tak samo nasze auto ochroni W S Platinum. Patentowana polimerowa ochrona tworzy ochronną warstwę lakieru, która przystosowuje się do wahań temperatury i ochroni ją także przed szczotkami automyjni. Gołębie i inne ptaki są naturalnymi wrogami lakieru naszego samochodu. W S Platinum was przed tym ochroni. Duże opakowanie ochrony lakieru W S Platinum teraz po sensacyjnej cenie. Dodatkowo dostaniecie od nas dogłębnie zabezpieczający preparat Platinum do ochrony elementów plastikowych i skóry wewnątrz i na zewnątrz. Dajemy Wam także Platinum Anti-Rain. Zapobiega osadzaniu się wody, doskonały na przednią szybę. Woda nie zasłoni widoku. A to jeszcze nie wszystko. Dostaniecie od nas dodatkowo środek czyszczący do owadów Platinum. Wystarczy psiknąć i po resztkach owadów ani śladu. Mamy dla Was kolejną niespodziankę. Dla pełnej ochrony Waszego auta wręczamy Wam także środek Platinum do czyszczenia felg. Chroni felgi przed słoną wodą, kwasami i różnymi osadami. Wystarczy psiknąć na felgę, opłukać wodą i felga jak nowa. Oto sensacyjny zestaw opieki nad Waszym autem Platinum. Duże opakowanie Platinum za jedyną sensacyjną cenę. Dodatkowo dostaniecie od nas dogłębnie czyszczący preparat Platinum, Platinum Anti-Rain, oczyszczacz owadów Platinum, a do tego czyszczący preparat Platinum do felg w waszym samochodzie. Zamówcie zestaw teraz, a dostaniecie dodatkowo opakowanie ochrony lakieru Platinum. Platinum, zestaw opieki nad waszym autem. Teraz za sensacyjną cenę. W S Platinum, czyszczenie i ochrona w jednym. Zadzwoń i zamów teraz.